Witam Cię serdecznie. Nagrywam taki kolejny króciutki filmik, dosłownie kilkuminutowy, ponieważ w ostatnim czasie rozpoczęłam współpracę ze Szkołą Języków Obcych Benefit, Access Benefit z Warszawy i w związku z tym chciałam zadać Ci takie trzy króciutkie, bardzo proste pytania. Pierwsze pytanie to jest takie. Jak myślisz, czy w obecnym czasie jest większe zapotrzebowanie na naukę zdalną, czyli na przykład na Skype'ie, na Messengerze, czy to na Zoomie, czy może kontakt już osobisty z lektorem i zajęcia właśnie z dojazdem lektora, czy to do Ciebie do domu, czy do firmy, czy u nas w szkole Benefit. Szkoła jest na Brackiej dwadzieścia dwa przez jedenaście w Warszawie. Drugie pytanie, czy bardziej są preferowane metody nauki języka obcego, takie metody tradycyjne, czyli głównie nastawione na gramatykę, czy może metody konwersacyjne, bezpośrednie, gdzie chodzi o naukę właśnie mówienia w danym języku? I ostatnie, trzecie pytanie, na naukę jakich języków, jak myślisz, jest największe zapotrzebowanie? Oprócz języka angielskiego oczywiście, no bo zawsze na język angielski jest jednak najwięcej chętnych. No i to wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam Cię serdecznie z góry, dziękuję za komentarze pod filmikiem. Pa, pa, do zobaczenia w kolejnym filmiku. Do usłyszenia.